Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne lwy. Miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zaglądamy więc w energię tego miesiąca i patrzymy, co będzie się wydarzać, co już się dzieje dla zodiakalnych lwów. Ale kochani, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Weź na tyle, na ile poczujesz, połączysz się tutaj z tą energią. Być może to, co usłyszysz, będzie dla Ciebie przydatne. Dwa, trzy zdania, które mogą Ci coś uświadomić, dać do myślenia, jak pokonać pewne trudności, jak przejść przez coś, <clears throat> co Ci <clears throat> utrudnia pewne Twoje działania, poczynania, co jeszcze wpływa z przeszłości na, na przyszłość, to co myślisz, Twoje ambicje, Twoje, co Cię motywuje, co idzie z otoczenia, na co nie masz wpływów, Twoje lęki, nadzieje i karta kluczowa. <coughs> Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnego lwa na czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale pamiętaj, że jest to czytanie ogólne. <clears throat> Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnego lwa, co dla zodiakalnego lwa na czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Karty Tarota Anielskiego, kochani, i dopytamy jeszcze, jaka afirmacja z kart magicznych syren i delfinów, która być może będzie przydatna dla Ciebie. Zobaczmy. <clears throat> Karty, proszę, pokażcie mi, w jakiej energii są zodiakalne lwy na czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Kochani, karta równowaga, Archanioł Zadkiel. Wydaje mi się, że Wy jesteście w takiej energii mm, hmm, oczekiwania na jakiś dobry moment. Coś tutaj chcecie połączyć, jakieś pewne przeciwności, być może coś, co wcześniej utrudniało Wam wasze funkcjonowanie, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach partnerskich. I teraz będziecie tutaj dążyć do tej równowagi, do układania się z innymi, do dobrej współpracy <clears throat> z ludźmi, ale tutaj jest zalecana właśnie taka współpraca, aby pójść na kompromis poprzez właśnie tą współpracę i ten kompromis, to wtedy uzyskacie pewien spokój. Ale zobaczmy, jaka karta się tutaj położy, jakie będą dalsze karty, co może Wam utrudniać, przeszkadzać. Karta dziewiątka powietrza. Koczy, kochani, wy tutaj tak jakbyście czekali, oczekiwali najgorszego. To jest taka samospełniająca się przepowiednia, bezsenne noce. Czym się zamartwiacie? Zdecydowanie nie możecie uzyskać, odniosłabym takiej, takie, odnoszę takie wrażenie, że tutaj wasze myśli, wasze takie analizowanie, niepotrzebne analizowanie, ono was tutaj wprowadza właśnie w stan braku tej równowagi, a wy tutaj chcielibyście znaleźć, prawda, coś, coś, jakaś komunikacja tutaj, to jest mm, niepotrzebne takie sabotowanie się, ale idźmy dalej i zobaczmy, jak będziecie szli przez ten miesiąc, prawda, tutaj wasze, wasze ambicje. Karta jedności, karta wiary. Hmm, wydaje mi się, że hmm, tak jakbyście Archanioł Sandalfon, wydaje mi się, że hmm, dążycie do takiego osiągnięcia stanu, aby być z kimś, czy wpłynąć na kogoś, kto będzie myślał tak samo jak wy. Być może ta dziewiątka powietrza, ona się tutaj pokazała, niekorzystna karta, na tą kartę równowagi, gdzie jesteście właśnie wytrąceni z tej równowagi, nie, mo- nie możecie osiągnąć tego, tego balansu, prawda, żeby, żeby tutaj uzyskać i czekacie na idealny moment.
I nie tracicie jednak tej, tej wiary. Tutaj wydaje mi się, że głośno będziecie wyrażać swoje poglądy, swoją wiarę, będziecie obstawać przy, przy tym, czemu jesteście <clears throat> wierni. Jesteście po prostu tutaj wierni sobie. Ale zobaczmy, co tam macie w głowie. Te zakamarki umysłu, ta przestrzeń mentalna, to, co tam tłucze Wam się po tych, po tych myślach, to, co Was właśnie inspiruje. Jaka tutaj karta? Dwójka wody. Kochani, no właśnie, karta współpracy, karta związków. To jest pozytywne rozwiązanie konfliktu jak najbardziej. Odnoszę takie wrażenie, jakbyście nie mogli dojść do porozumienia z kimś, z kim jesteście w, w partnerstwie czy w bardzo bliskiej, intymnej relacji. I tutaj tak jakby było brak tego porozumienia, prawda? Nie, mo- nie możecie uzyskać tej, tej, tej równowagi. Pomimo że związek jest bliski, że dwójka wody pokazuje, że być może jest to bratnia dusza, że jest to ktoś ważny dla Was, prawda, to jednak jest brak tutaj tego porozumienia i dążycie do takiego no, pozytywnego rozwiązania konfliktu, aby coś, coś się wreszcie wyjaśniło i czekacie na idealny moment. Ale kochani, jeśli chodzi o sferę zawodową, to też jest do podpisanie umowy, liczenie na dobrą współpracę, na układanie się, prawda? Też ta karta o tym mówi, że, że być może skoro tutaj chcecie uzyskać stan równowagi, mieć dobre kontakty z ludźmi, prawda? Dobrze się tutaj, aby dobrze się Wam układało. Tak tutaj wydaje mi się, że mm, zdecydowanie musicie mm, jednak pójść na pewne kompromisy, aby uzyskać spokój umysłu, prawda? Tutaj jeśli chodzi o tą dwójkę wody. Czy to na polu zawodowym, czy w relacjach partnerskich, związkowych, czy ogólnie może też jeśli chodzi o, o rodzinę, o, o układy rodzinne. Ale zobaczmy, co odeszło do przeszłości i co jeszcze może tutaj mieć wpływ wasze stare wzorce. Kochani, arcykapłanka, Archanioł Haniel. Um, Tutaj powinniście zachować cierpliwość, rozważyć dokładnie swoje potrzeby, zanim przystąpi się do działania. Być może jesteście, byliście, w, jeśli chodzi o związki, o relacje partnerskie, w, w relacji trójkowej i jesteście na pozycji kochanki. Może teraz byliście, prawda? Tutaj ta karta kapłanki o tym też mówi, że coś pozostawało w, w ukryciu. Gdzie dwójka wody o tym też mówi, karta jedności też symbolizuje tutaj związki, ale związki zalegalizowane. Być może <clears throat> jesteście właśnie w takiej relacji z kimś, gdzie ktoś um, ma zobowiązania wobec, wobec kogoś innego i wy tutaj no, jesteście jako ta osoba trzecia, ale tak jakbyście chcieli tutaj mm, zmienić coś, prawda, w, w swoim życiu i rozważacie wszystkie te swoje mm, potrzeby. Dokładnie, dokładnie rozważacie, prawda? Zobaczmy, co na niedalekiej przyszłości, w połowie miesiąca, co może przyjść nowego, jaka tutaj nowe sytuacje. Siódemka wody. Kochani, no sprawy mogą się <clears throat> pokomplikować. Tutaj, aby uzyskać pewną równowagę, to wydaje mi się, że koniec z ociąganiem. Być może coś może Was przerosnąć. Będziecie oderwani od rzeczywistości i będzie tutaj potrzeba mm, poszukania <clears throat> dalszych rozwiązań, podjęcia jakiejś decyzji, aby nie być w jakiejś iluzji, czy to w związku, w partnerstwie, prawda, że wydaje Wam się, że wszystko jest dobrze, a jednak nie jest, bo być może <clears throat> poprzez <clears throat> tą dziewiątkę powietrza, przepraszam za mój głos, ale cały czas nagrywam i, i głos mi już po prostu siada. <clears throat> Poprzez tą dziewiątkę powietrza, która ona tutaj Wam utrudnia ten Wasz umysł, to projektowanie tych niekorzystne, takiego niekorzystnego scenariusza, gdzie czasami macie bezsenne noce i przyciągacie to, o czym myślicie, bo pamiętajmy, że my to, co projektujemy, to, co wysyłamy, czym się karmimy, to wszechświat nam oddaje. Wszystko to, co, to, o czym myślimy, o niekorzystnym, jeżeli karmimy nasze lęki, obawy, to my to wzmacniamy i my to od wszechświata dostajemy taką energię zwrotną. I, i, i tutaj właśnie uzyskanie tej równowagi, prawda, pójście na kompromis, może odejścia od tego sabotowania się, prawda, aby uzyskać tą harmonię, dogadać się, nie być oderwanym od rzeczywistości, żeby was coś nie przerastało, to zdecydowanie tutaj no, trzeba się na coś zdecydować, coś trzeba wybrać w siódemce wody. Siódemka kielichów, uczucia, emocje. Tutaj ta karta, ona o tym mówi. Być może też może to dotyczyć jakiejś umowy, jakiegoś podpisania jakiejś umowy, prawda? I, i, i też tutaj no, chcecie w jakiś sposób taki intuicyjny poczuć, czy to będzie dla Was dobre, co wybrać, a jednak mimo to tak jakbyście byli troszeczkę przyblokowani, prawda? Przez, przez może Waszą niecierpliwość tracicie tą intuicję, prawda? Tutaj może jest, jest troszeczkę ta intuicja przyblokowana, ale zobaczmy, jak Wy w całej tej mm, sytuacji, jak Wy tu będziecie odbierać tą energię. Dwójka ognia. Kochani, dwójka buław, czyli tu trzeba się właśnie na coś zdecydować. Siódemka wody, ona o tym też mówi, że koniec z ociąganiem przy w jakiejś skomplikowanej decyzji, przy jakichś wyborach. I tutaj, żeby nie stać cały, cały czas, to trzeba podążać naprzód, prawda? Bo to, to jest planowanie. Dwójka buław, trzeba się na coś zdecydować, jaką drogą pójść, którą, którą drogę właśnie obrać, aby tutaj no, uzyskać dla siebie jak najlepsze wyniki, przede wszystkim tą równowagę, ten, ten spokój, prawda? Czyli, czyli tutaj um, nie przegapić tego idealnego momentu na ruszenie z czymś, na czym Wam bardzo, bardzo zależy.
Tu chcecie, chcecie zdecydowanie iść swoją, swoją drogą, ale jeszcze obserwujecie, jeszcze obserwujecie i, i, i czekacie. Czekacie, wydaje mi się, że tutaj na dogodny moment. Tu są właśnie nowe związki lub nowe umowy. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Tutaj trzeba sobie dopasować, czego to będzie dotyczyło, czy bardziej sfery zawodowej, czy relacji partnerskich. Ale zobaczmy, co idzie z otoczenia, na co nie macie wpływu, jak was otoczenie postrzega. Siódemka powietrza. Kochani, prawie każdy znak w tych czytaniach ma tą kartę, tylko że na innej pozycji. To jest niesamowite. Siódemka powietrza to jest, wydaje mi się, że w otoczeniu, z otoczenia, tam gdzie jesteście, gdzie, gdzie się realizujecie, dzieje się więcej niż widać i być może na obecny czas października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie będzie to najlepszy, nie najlepszy moment na podjęcie właśnie pewnych działań, ruszenie z czymś naprzód. Tutaj będzie konieczność zrewidowania swoich planów. Tutaj może coś Wam utrudniać, mogą być jakieś stany nerwowe, prawda? I przez to też właśnie tutaj ta dziewiątka powietrza, ona Was osłabia, ona jest niekorzystna, gdzie tutaj być może no, przyciągacie samospełniające się przepowiednie i to właśnie tutaj ta dziewiątka powietrza, ona tak odbija tą energię, że to, co jest w otoczeniu, to tak jakbyście nie mieli zaufania, prawda? Jesteście podejrzliwi, czy inni ludzie was właśnie postrzegają jako tych takich podejrzliwych. A tutaj wydaje mi się, że trzeba mieć przy sobie dobry plan działania, obrać taką taktykę do dalszego postępowania, mieć oczy po prostu naokoło głowy, aby wyłapać to, co może przyjść niekorzystnego z otoczenia. Siódemka powietrza w normalnym tarocie raczej nie jest dobrą kartą. To tak jak powiedziałam, dzieje się więcej niż widzicie. Coś może być ukryte, ktoś działać może mm, za waszymi plecami. Tutaj trzeba, trzeba bacznie przeobserwować, prawda, daną sytuację, dane zależności, dane zbiegi okoliczności, czy po prostu jeśli chodzi o relacje, prawda, o partnerstwo, to może jeżeli macie takowe podejrzenia, jeżeli są to tutaj czy w waszą stronę, czy w stronę waszego partnera, to może, może trzeba porozmawiać na spokojnie, może tutaj komunikacja jest pomiędzy wami nieodpowiednia, ale zobaczmy wasze lęki, nadzieje. Ósemka ziemi. No właśnie, wydaje mi się, że tutaj to powinniście podejść do takiej staranności, do, jeżeli chcecie coś uzyskać, jeżeli chcecie w tej dwójce wody um, liczyć na pozytywne rozwiązanie konfliktu, prawda, to tutaj wydaje mi się, że trzeba dopilnować, podejść do, do każdego dnia z taką pieczołowitością, z taką sumiennością, starannością, czy to na polu zawodowym w pracy przyłożyć się, prawda, sumiennie tutaj wykonywać te, te swoje czynności, te wszystkie swoje zadania, które będziecie mieli do, do wykonania. Ale kochani, tutaj też ta karta o tym mówi, że to jest dokształcanie się w określonej dziedzinie, to jest powrót do szkoły. Być może też, co po niektóre zodiakalne lwy będą tutaj myślały o czymś, o czymś takie i to są tutaj wasze lęki i, i, i nadzieje, jak wy sobie z tym poradzicie. Może też coś takiego być, że praca, podpisanie umowy, prawda, że um, czy zostanie doceniona ta, ta praca tam, gdzie będziecie się realizować, prawda, też coś takiego może, może być taka historia. To tutaj trzeba zwrócić uwagę właśnie na tą ósemkę ziemi, jaki ona tutaj przekaz niesie ze sobą. Ale zobaczmy, jaka jest tutaj karta kluczowa, jak będziecie wychodzić z miesiąca października. Ósemka powietrza. Kochani, no będzie, będzie jednak trochę, trochę myślenia.
I będziecie w takiej iluzji bycia uwięzionym, brak pewności siebie, obawa przed podjęciem działań. Ta siódemka wody też o tym mówi, że będziecie tacy oderwani od rzeczywistości, co tutaj wybrać. Naprawdę coś, ale odnoszę wrażenie, że to tylko będzie w waszej głowie. Nie użalajcie się, że jacy to wy jesteście biedni, że nie widzicie wyjścia z jakiejś sytuacji. Tu zdecydowanie chcący uzyskać równowagę, dogadać się z innymi na każdej płaszczyźnie tutaj, czy w, w pracy, czy w relacjach partnerskich, w bliskich, w intymnych związkach, prawda, czy też tutaj o stosunki rodzinne, to kochani, tu, tu, tu trzeba po prostu przejrzeć na oczy, zrzucić tą opaskę, prawda, z, z oczu i zobaczyć, że są inne możliwości, że jest droga, inna droga, którą można pójść, drogą dobrą dla Was w tej dwójce ognia, gdzie ta karta też mówi, czas pójść swoją drogą, kochani. Być mo- być może nowe związki lub umowy, albo po prostu um, związek, który nie daje Wam, partnerstwo, które nie daje Wam satysfakcji. Tło czytania, ósemka wody, czyli odejście, odejście od czegoś, co Wam nie służy, pragnienie pójścia naprzód, poszukiwanie czegoś o większym znaczeniu. To jest taki duchowy i emocjonalny rozwój, czyli czegoś Wam w tym czasie będzie, będzie brakowało, będzie brakowało Wam tej, tej równowagi, tego zadowolenia i zdecydowanie będziecie szukać, będziecie szukać dalszych rozwiązań, ale powiedziałabym, że będzie Wam potrzebny spokój, żeby nie działać chaotycznie, prawda, nie być oderwanym od rzeczywistości, zachować pewien, pewien spokój, gdzie ta arcykapłanka, ona też o tym mówi, zachowaj cierpliwość, rozważ dokładnie swoje potrzeby, zanim przystąpisz do działania. Ósemka powietrza to są tylko i wyłącznie nasze myślokształty, gdzie tworzymy sobie tą negatywną, niekorzystną dla nas energię. Przyciągamy, przyciągamy nie, nie, niepotrzebne myśli i to trzeba się tego wyzbyć, kochani, bo to Was blokuje przed pójściem naprzód, przed uzyskaniem równowagi. I stąd też bezsenne noce, oczekiwanie najgorszego, czyli takie samospełniające się przepowiednie. Czy Wam to jest potrzebne? No raczej tarot pokazuje, że nie.
Zobaczmy, kochani, jeszcze jak tutaj magiczne syreny i delfiny się wypowiedzą dla zodiakalnego lwa na czas października, co może być Wam przydatne. Spokój, kochani, spokój. Podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia i ciesz się swym odosobnieniem, rozpieszczając się tak potrzebną troską o samego siebie. Zadbaj o swój spokój umysłu, o spokój ducha. Pójdź w te rejony, gdzie oczyścisz się emocjonalnie. Ta ósemka wody, ona też o tym mówi, prawda? Czyli to jest poszukiwanie czegoś o większym znaczeniu, żeby nie kisić się w energii um, niepotrzebnych myśli i sprowadzając na siebie um, bezsenne, bezsenne noce. Kochani, podaruj sobie, podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia. Ten pustelnik o tym też mówi. Karta jedności, karta mm, wiary też tutaj mówi. Zmień sposób myślenia może, a to, to przyniesie Ci pełne, pełne zadowolenie, wzrastanie w tej ósemce ziemi, obawy, nadzieję, prawda, tutaj, że te wszystkie Twoje starania zostaną docenione. Także, kochani, to tyle, ale pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, bierz na tyle, na ile z Tobą będzie rezonować. Także dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas, za wysłuchanie tego czytania. Jeżeli podobało Wam się, to bardzo proszę o komentarze, o subskrypcję mojego kanału, o łapki w górę, za które będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.